Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Baldi's Basics Plus. Oczywiście będziemy dalej zwiedzać kolejne seedy. E, przed nami teraz kolejny z dziewiątkami, tym razem będzie kończyć się cyferką pięć. Bo tak, idziemy po prostu dalej. No, poprzedni odcinek był troszeczkę z paroma failami po drodze, ale przeszli, nie przeszliśmy go, ale no, poszliśmy tam ile trzeba, okej. Więc cóż, teraz zwiedzamy tutaj, nie wiem, co tu będzie. Jest batonik od razu, więc fajnie, fajny prezent. E, dobra, mamy pierwszy zeszyt, który znajduje się tutaj. Co my tu mamy? Stołówkę już tu mamy, okej. Można i tak. Już tutaj stołówkę sobie spierniczyć na pierwszym levelu. E, no ale dobra. Tylko by tu nie zginąć, nie? Okej, kolejne rzeczy zebrane. E, no i tak, no, coś jest, na pewno. No tu idzie. Łysy tu idzie do nas. Trzeba iść inną drogą. Trzeba iść inną drogą, drodzy widzowie, ponieważ łysy tu gdzieś łazi. No tutaj nic nie ma, nie? O kurde. On może tu być właśnie. Dobra, my... Least favorite tape, ale to jest Baldi zaraz, nie? Już jest. Aaa, goni mnie! A ja muszę znaleźć ostatni zeszyt. I tu jest dyrektorek, dyrektorka nie chcemy. Jest pieniążek i ostatni zeszyt. Ale tutaj Baldi już nam nic nie zrobi. Gdyż my idziemy do wyjścia. Udało się. Było proste to. Troszeczkę dłużej trwało niż zazwyczaj, ale proste. Prościutkie. Żadne trudności to nie były. Idziemy do Johnny'ego.
Hi, I'm Johnny.
Tak, mamy mało rzeczy.
Welcome to my store. Say hi to Baldi for me.
Więc to jest taki może jedyny troszeczkę minus, że nie zebraliśmy zbyt wiele. Okej.
Co tu mamy? Mamy tu, okej, pieniążek, to sodę sobie kupimy. Więc my tu mamy, tu mamy sweep sweepa, mamy... Jezus, znowu to... O nie, ja tu nie idę, to jest ślepe. Ślepy zaułek. Nie chcę iść do ślepego zaułka, tylko dlatego, że wtedy będziemy mieli problem. To nie jest tak całkowicie ślepy, tylko że biblioteka tam jest, nie? A wiadomo, że biblioteki to jest bardzo zła rzecz w Baldim. No dobra, no to idziemy, no tutaj kolejne dwa zeszyty mamy. A pięć, gdzie jest piąteczka? Tu jest piąteczka. Okej, było blisko.
Roaming the hall.
Kuźwa!
Fifteen seconds. Detention for you.
Nie lubię cię.
When will you learn?
Nie ma tu tego? Jest audio, mogę tu puścić mu audio. Annoying noise. Będziemy cię denerwować, Baldi.
I can't believe it. You're incredible.
Wiem, że jestem niesamowity, Baldi. No dobra, że mamy dwa zeszyty do zebrania. Dobra. Mamy w tamtym miejscu ten zeszyt. Okej, soda. Weź mi sodę jeszcze jedną. A co mi tam? Baldi nie wie, gdzie jesteśmy, bo gdzieś poszedł daleko, hen hen. Ale tu będzie wiedzieć, tak jest. To niestety łysy już wie. Mystery Room mamy. To gdzie ten Mystery Room się zrespi? Tego nie wiemy. Więc dobra. Zero. Okej, tam jest Baldi.
Grappling hook, super. Nie! Naprawdę? Guma pieprzona! Oh, nie lubię cię, gumiarzu.
Hi, I'm Johnny. Welcome to my store. Thanks for nothing.
Dobra, zagramy jeszcze raz. Nie można, musimy dojść przynajmniej do tego trzeciego piętra.
You're good. Let's keep playing.
Tego nie zrobię, że tak to zakończę.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three.
Więc no. Musimy przejść przez bibliotekę grozy. I tyle. Znaleźć ósemeczkę.
That's right.
To nie wyjście jest tutaj, to jest tak mega głupio te wyjścia są ułożone, naprawdę. <laughs> Tyle powiem. Chalk Eraser. Przyda. Razem nie biegać przy dyrektorku. Bo nie chcemy skończyć w kozie. Dobra, tu możemy
You're doing fantastic.
przesprintować to. Dobra, minęliśmy go. I teraz pójdzie do tego alarmu. I mamy na chwilę łysego z głowy. Naprawdę na chwilę. Teraz idziemy takimi jakimiś zygzakami do wyjścia. Się udaje nam uciec tym razem z tego piętra.
No i dobra, Johnny.
Hi, I'm Johnny. Welcome to my store.
Mapa. O!
Uh, no way you'll get lost now. I love those.
Dobra, kupmy jeszcze sodę.
I love those. Say hi to Baldi for me.
Kupiliśmy niestety jabłka, ale dobra, przeżyjemy to. Więc mamy na tym piętrze numer trzy.
What fun!
Kurde, nie chcę znowu odpalać tego. Mm, dobra, zeszyt.
Ten, nine,
Wow. dziewięć. Zeszyt.
six,
Dobra, no. To wydziwiate to jest. Tutaj to mamy co? Baton. Dobra, baton jest bardziej kuszącą opcją. I tu mamy trzy zeszyty obok siebie.
Hey you, what's this?
Co ty tutaj robisz, Beans, w tej klasie?
Hey, who's looking to see a neat trick? <laughs>
Super, Beans. No ja cię nie lubię. Znowu taka głupia klasa.
four,
Jeszcze test! Naprawdę, najrzadsze postacie dostajemy. Weźmy, kurde, testa. Dostaliśmy, kurde, Beansa w klasie. I widzę jedynki.
You got it.
No dobra. Jest skarpeciarz. No dobra, nie wiem, może to się okaże, że to jest jakiś rzadki seed. Ale raczej na pewno ludzie go przeglądali. Mam takie wrażenie, że ludzie są na tyle ciekawscy, że ten seed przeglądali, no. No ale dobra. Cześć, skarpeto.
Prepare yourself for something awesome. Watch out!
Dobra.
Time to bounce, time to play.
Gdzie jest ostatni zeszyt? Tutaj.
Whoa, I think you might be smarter than me.
To jest, kurde, dyrektor.
Gotta sweep, sweep, sweep! Gotta sweep, sweep, sweep!
No i mamy z tego testa znowu. I kurde, mi cały ekran zaciemnił.
Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep.
Baldi chyba w ogóle na sweep sweepie siedzi.
Gonna take your hand.
Ja nic nie widzę, tam jest kurde wyjście, Jezu. Dobra.
What's this?
No.